Ekipa telewizji śniadaniowej z Nowej Zelandii zwróciła uwagę na niezwykłą anomalię, która może wskazywać na to, że doszło tam do obserwacji U F O. Jako dowód przedstawiono nagranie dziwnej anomalii na popularnym portalu służącym do śledzenia lotów samolotów flightradar dwadzieścia cztery kropka com. Ikona tego niezwykłego statku powietrznego pojawiła się nagle, co mogłoby wskazywać na to, że albo wyłonił się z morza, albo zleciał z orbity okołoziemskiej. Na dodatek obiekt poruszał się kilkadziesiąt razy szybciej niż wszystkie pozostałe samoloty pozostające w tym samym czasie w powietrzu. Przy tak ogromnych prędkościach oczywistym jest, że sugeruje się powszechnie, iż ma to jakiś związek z aktywnością tak zwanego U F O. Dodatkowo lot obiektu udało się zarejestrować na jednej z telewizyjnych kamer meteorologicznych rejestrujących nowozelandzkie miasto Auckland. Widać tam dwa punkty świetlne poruszające się na horyzoncie i można przypuszczać, że może to być ten sam obiekt co ten widziany na radarach. Oczywiście nigdy nie dowiemy się, czy to połączenie obserwacji jest uprawnione, ale koincydencja czasowa jest co najmniej zastanawiająca.